Siemanko, Hubert z tej strony z Uone'a. Dzisiaj opowiemy Wam o różnicach pomiędzy naszymi dwoma markami, czyli deskami marki Uone i deskami marki SUPer i w czym tkwią te różnice. W zasadzie te różnice być może są niedostrzegalne gołym okiem, ale są technologicznie zaawansowane. No i jakie są te różnice? Generalnie deski marki Uone są deskami w pełni dwuwarstwowymi, zgrzewanymi. Deski marki SUPer są tylko dwuwarstwowe na burtach, jednowarstwowe na górze i na dole, z takim stringerem, czyli pasem wzmacniającym idącym przez środek deski. Natomiast to się zmieni w 2024 roku, o czym wkrótce. Deski marki Uone mają zdecydowanie lepszej jakości akcesoria, czyli grubszą smyczkę, grubszą piankę antypoślizgową w innej strukturze, to jest struktura krokodylej skóry. Deski marki SUPer mają cieńszą smyczkę, cieńszą piankę i w kształcie takich diamentów, które się niestety potrafią odbijać na stopie, ona jest tańsza, co wpływa też na cenę. Deski marki Uone mają lepszej jakości zawory, to są zawory włoskie marki Bravo. Deski marki SUPer mają zawory, taki jeden z tańszych na rynku, natomiast oczywiście szczelne, aczkolwiek czasem sprawiające jakieś tam problemy. Deski marki SUPer mają gorsze wiosło, deski marki Uone mają lepsze, lepszy plecak mają Uony niż Supery, lepszą pompkę. Natomiast to są akcesoria, które są w zestawie z Superem kupowane. Deski marki Uone mają oczywiście też gęstość włókien znacznie większą niż deski marki SUPer, co wpływa na sztywność konstrukcji. Mają lepszej jakości skrzynki statecznikowe wykonane z włókna szklanego. Supery mają skrzynki statecznikowe plastikowe, tylko w systemie slide-in, czyli ten film z przetyczką. W Uonie to są skrzynki statecznikowe w systemie US Box, czyli na śrubkę. I to w zasadzie główne takie różnice pomiędzy tymi dwoma markami. Tych różnic jest jeszcze mnóstwo, natomiast te filmiki są dosyć krótkie, także nie jestem w stanie Wam 20 minut nawijać o różnicach, a tak naprawdę tyle bym potrzebował czasu, żeby Wam pokazać wszystkie różnice pomiędzy tymi dwoma brandami, których jest co niemiara i to wszystko wpływa na cenę desek, stąd też Uone kosztuje dwa razy więcej niż SUPer. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że Uone daje 5 lat gwarancji na swoje produkty, SUPer 3 lata gwarancji, więc to samo mówi przez się, którą deskę lepiej wybrać i która deska jest lepszą inwestycją. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.